Cześć, w dzisiejszym odcinku wykorzystamy sklejkę, choinki z filcu oraz serwetki. Wykorzystamy technikę decoupage, o której więcej możecie zobaczyć w naszym pierwszym filmiku. Po wyschnięciu sklejki przyklejamy filcowe choinki. Możecie się posłużyć gotowymi, już wyciętymi lub wyciąć samemu. Korzystamy z kleju na gorąco, ale możecie też użyć kleju błyskawicznego. Odcinamy elementy wystające poza okrąg, a następnie przystępujemy do przeklejenia obręczy. Tutaj także wykorzystamy klej na gorąco. Klejem pokrywamy całą powierzchnię obręczy, a następnie przykładamy do sklejki i delikatnie dociskamy, żeby klej rozszedł się równomiernie. W kolejnym kroku pokrywamy choinki sztucznym śniegiem. Więcej o tym mówiliśmy w naszym pierwszym filmie. Zachęcamy do jego obejrzenia. Doklejamy kilka drobnych, ozdobnych elementów, przyklejając je klejem błyskawicznym. Całość owijamy w koło jutowym sznurkiem, dzięki temu łatwo ukryć wszystkie nierówności oraz niedoskonałości. Przyklejamy to wszystko klejem na gorąco.
Całość podklejamy od tyłu sznurkiem jutowym, robiąc zawieszkę. Tutaj także skorzystaliśmy z kleju na gorąco. A tak prezentuje się gotowa ozdoba. Dziękujemy za oglądanie i zachęcamy do subskrypcji naszego kanału. Już wkrótce kolejne filmiki.